Dzień dobry, piąta dwadzieścia dziewięć, piątek. Jadę na działkę, bo mają przywieźć mi drewno, deski o siódmej i pan Maciej ma się pojawić również. Ustalimy już pierwsze szczegóły budowy. Dlatego tak rano o piątej wstałem, opublikowałem film poprzedni, z poprzednich działań. No i do roboty. Takie tu widoczki. Wschód słońca, ale chyba mrozu nie ma tak jak wczoraj. No prawie by widzę, chciał być po samochodach, ale, ale nie było. Zobaczcie, jaka czerwona kula. Kaweczka w swoim kubeczku. Lecimy dalej. O, trzydzieści piątek. O siódmej ma przyjechać drewno. Koparkowy się coś nie odezwał. Mamy to dokończyć tutaj. Będę dzwonił do niego, jak już tutaj bieżące sprawy pozałatwiam. Dołeczki kopiemy tutaj po tej stronie teraz. Tam już mamy, jak pamiętacie, od lasu. Teraz tutaj tą długą e, linię, dłuższy bok działki. No będzie ich, nie wiem, z czternaście, trzynaście tych dołków. Później tam jeszcze zostanie. Przód chyba jeszcze, przód jeszcze chyba chwilę, zanim zagrodzę, będą jeździć, więc raczej nie. Tutaj już jest wytyczony dom, tak pi razy oko, dla poglądu bardziej. pięć na siedem. pięć na siedem. Taki ma być dom, taras na tą stronę południową. Mm, okna i otwory okienne w ogóle i drzwiowe, wejściowe to tam ustalimy z panem Maciejem, jak przyjedzie dzisiaj, bo ma być piątek rano. Słyszycie? Teraz dobrze słychać. Tak co godzinę.
Wyjść po pana z tartaku, bo błądzi. Już się cofa z powrotem. No dobry pies. No cześć. No tak, tak, tak. Co tak się zjeżyłaś? Czekam przy drodze gminnej na tenże tartak. Pan zdegustowany, że szukał długo adresu. No cóż, w końcu to pod lasem domek. Pan Piotr Koparkowy dzwonił, że będzie działał. Pan pojechał. Trochę łat, trochę desek, zobaczcie. To na grządki podwyższane. Ta kubka drewienka. Nie wiem, ile to tam pan liczył z transportem. O, trochę jest tam. Trochę grządek zrobi. dwieście pięćdziesiąt złotych. Te łaty na słupki. Takie grządki podwyższane. Decha nie strugana. Ech, grubość, nie wiem, dwa dwa chyba, co? I ten. No, mokra oczywiście, nie wysuszona. Ale to będzie się suszyć w ziemi. W czasie, zobaczcie, ogrodzenie. Już tutaj mamy słupki. Wstawiam na razie luzem. Jeszcze kilka i będzie zasypywanie, zakopywanie. Nie koruję tego, bo i tak to jest tymczasowe. Ja nie wiem, nie ma dowodów naukowych na to, że nie korowane, a korowane siedzą dłużej w ziemi, nie? I tak gniją na łączeniu z ziemią, tak naprawdę się przełamują, a nie w to, co siedzi w ziemi. Mm, tak mi się wydaje. Więc czy miesiąc w tą, czy pchnę słupek po dwóch latach, czy nie pchnę, to będzie stał, podejrzewam. I tyle. Koniec jeszcze górne części się wykorzysta do czegoś. Na przykład się spali w kominku. Bo to ekologiczne teraz. No, fajnie. Dobra, czekam jeszcze na pana Macieja. Jeszcze zapomniałem, pan Koparkowy dzwonił do mnie. Pan Piotr. No, przyjedzie jeszcze mi zryje tam działeczkę ładnie. Dobrze, dobrze, dzieje się. Dobra, czas mam do dziesiątej, dwie godziny. Słychać koparkę moją. Tak, jedzie pan Piotr. A tam chyba gdzieś w lesie leśniczy przyjechał. No, dobra. Jedzie, jedzie, jedzie. Nowak z Maciejem, pozytywnie. Tu już koparka w międzyczasie działa. Wszystko jest w porządku. E, pan tutaj działa. Chłopaki pomachali. Dobra, pan Piotr tu działa, jak widać sypie. Ładnie się tu dzieje. Praca wre na dwóch frontach. Ja tutaj słupki zasypuję. Ubijam sobie. Wiecie, taką już pokazywałem metodę mam. Sypię trochę ziemi i brzuską tutejszą ubijam.
Żeby się nie ruszało. No i o co mi chodzi? Korowane, nie korowane. Zgnije pewnie tu na łączeniu ziemi z tym słupkiem wcześniej czy później, nie? I czy okorowane, czy nie, to chyba nie ma znaczenia. Czy w sensie, czy jest zabezpieczone. Aż takiego znaczenia w czasie. A, będziemy myśleć za dwa lata. Poprosiłem pana Piotra, żeby ranty wyrównał te boki działki, bo to zawsze mniej kopania, nie? Wiecie, tak do granicy równiutko. I godzina czasu. Panu dałem mm, troszkę więcej niż norma mówi. Przyjechał, zrobił, pojechał. Cisza, godzina. Mamy wyryraną <laughs> działkę. Już tak mocno. Jest godzina dziewiąta rano. Zobaczcie, ile już od rana się zrobiło. E, ogrodzenie tu ubijam, tak jak mówiłem. O, słupki. Jeszcze do końca, do końca chyba je postawię już prosto. Pi razy oko w pionie. Jak to się strzela z tego? No coś tutaj się... Okej. Pi razy oko. Sznurek. To jest po wewnętrznej stronie działki, słupki bardziej <clears throat> zgodnie ze słupkiem, nie tym geodezyjnym. Tak, dziewiąta godzina. Jak widać, słoneczko świeci już tutaj w końcówkę, czyli na drogę, bo tu budynek stanie. Cyk, cyk. Sosenka jest tutaj. E, jakby granicą chyba tarasu. Tam będzie garaż, jeden, drugi. Dobra, może słupki powbijam. Dobra, już znowu jest dużo roboty. <laughs> Wiecie, jak to jest. No już pryzmę ziemi mamy. A, bo to ogródek będzie, tak. Ogródek podwyższany, trzeba gdzieś wytyczyć jakiś płocik. No i tak się zaczyna. <laughs> Właśnie. Jakiś płotek, coś tam, coś tam. Okej. Lineczka moja przyciśnięta. <clears throat> Takie wysepki <clears throat> robię. Tu, gdzie oszczędziliśmy sosny. Widzicie? Dwa, trzy, cztery. Takie tam jest sosna z brzuską.
Trzeba będzie je palisadą taką z drewna, nie? Z pociętych tych ogrodzeniowych. Na drobne zaostrzyć i powbijać. I niech sobie to rośnie, nasze drzewka. Soseneczki piękne. Ziemia żyzna, gdzie wybraliśmy miejsce na ogródek. Słońce pierwsze tutaj się pojawia. Koło dziewiątej trzydzieści. O, zobaczcie, jaka ziemia. Ładna ziemia. Żyźniutka. No. O. Piękna ziemia. Grządki podwyższane zrobimy. I będzie. Materiał już leży, jak pamiętacie. Tam poskręcamy, ładnie poustawiamy. Sobie wyrównamy teren tyle o ile. I będziemy sobie uprawiać coś, co nie wymaga uprawy. <laughs> W sensie, wiecie, jakichś zabiegów cudownych. No to też nie o to chodzi, przynajmniej na razie w tymże roku. W tym roku to tak awaryjnie. Zaraz majówka, więc w majówkę jakieś prace przeprowadzimy. Ogrodnicze. W nowym miejscu. Sosenka ocalała, wiecie, troszeczkę korzenie tutaj. Ona już jest jednak starsza, bo widać. I tu na przykład niestety korzonki ma odcięte. Mam nadzieję, że przeżyje. Tak samo tamta, tamta mniej. Ale ta jest tak troszkę uszkodzona, nie wiem. Mam nadzieję, że nic jej nie będzie. Bo tamtym to na pewno nie. Zawsze możemy wsadzić sobie, wziąć małą i wsadzić tutaj nową. Jakby, nie? Ale to jesienią pewnie się wsadza bardziej. Teraz wegetują rośliny. Rozpoczęły wegetację. No i co jeszcze? Tu jest niżej trochę. Ta strona działki, tam jest wyżej. Mm, myślę, że jak będzie płyta pod budynek, pod budyneczek, to wtedy się będzie teren, myślało, co z terenem równać, do płyty, yy, wysypywać, czym wysypywać i tak dalej. Chociaż już mnie kusi, żeby piach przywieźć jakieś dwadzieścia ton, bo pod garażem muszę przygotować miejsce. Niestety nie stać mnie już na płytę, yy, bo projekty i tak dalej i tak dalej. Wiadomo, yy, stanie na bloczkach póki co. Zawsze pomyślimy coś później. No dobra, działam, bo gadam tylko. A zostało mi dwadzieścia minut. Skończę to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć słupków ubiję i jadę.
Dobrze jest. Dobra, ostatni to był. Ostatni rzut okiem na działeczkę. Słupki stoją, jak widać, siatka w samochodzie. Niech jeździ jeszcze chwilę. <clears throat> Czyli mam tak, jedną stronę działki osłupkowaną, jeszcze mi został tył działki za tym naszym wysy- usypaną ziemią. Tak samo od lasu mam już słupki. <clears throat> Pokażę wam może, pokażę tą ziemię, ile tego się uzbierało. Stąd będziemy czerpać na działkę. To znaczy w sensie na ogródek. Tutaj ogródek będzie. Widzicie, jak słońce świeci. Tutaj ładnie. Także i cały dzień później będzie świecić. Chyba idealne miejsce to tutaj. Te trzy skrzynie podwyższane zrobimy. Tylko tak na próbę zobaczymy, czy udało się w granicy tą ziemię rzucić. No, udało się generalnie. Coś tu się przygiął sznureczek, ale jak go odczepimy, o, tam przysypało go. To już nie dzisiaj, więc generalnie w naszym, w naszych granicach działeczki jest ziemia. Zobaczcie, ile tego jest. No, przybyło jedna trzecia, albo połowa nawet. No to jest sporo ziemi. To są dwa, myślę, że dwie wywroty po dwadzieścia ton około by się zmieściło, jak nie lepiej. Gdyby trzeba było wywieźć, to się wywiezie, bo tam jest też wjazd jest, to znaczy można sobie wjechać jeszcze swobodnie, załadować. Dobra. No cóż, zrywamy się. Łyk wody i, i trzeba po syna, czy z synem na basen. Dzisiaj piątek, to taki basenowy dzień syna. No i później się pozajmować troszeczkę. W sensie. Uff, dobra.
No, pozdrawiam z działeczki. Piątek, południe. E, do następnego filmu. Oczywiście te filmy z opóźnieniem idą wszystkie, no bo nie mam czasu składać ich, a to jest dużo materiału, to się tak wiecie, renderuje długo i w ogóle, nie? No ale pozdrawiam jeszcze raz. Hello, do zobaczenia. Na zdrowie. Powiem wam, że aż żal odjeżdżać, szkoda. Robiłbym tu jak dzik do, od rana do wieczora. No ale cóż, obowiązki też, nie? No, jeszcze raz, hello.